Hej, pozdrawiam. Y, Chcę Wam pokazać w tym wideo, w jaki sposób LiveGood funkcjonuje. Mam tutaj przed sobą prezentację w języku angielskim czterdziestu benefitów tego, dlaczego warto wybrać LiveGood, ale skupię się na jednym ze slajdów tylko i wyłącznie i pokażę Wam, jakie pieniądze wchodzą w grę, jeśli chodzi o aktywność i oczywiście bycie członkiem firmy LiveGood. Y, Tutaj na tym zdjęciu to, co widać, to jest pokazane dosłownie tablica na żywo, online, po bezpłatnej rejestracji możesz sam to sprawdzić, najlepszych top rekruterów w całej firmie LiveGood, która oczywiście jest number, tam powiedzmy sto top listą na świecie. I jak tutaj widać od, po, po kolei od góry jeden, dwa, trzy to są dokładnie numer jeden i numer dwa, czyli najbardziej efektywni rekruterzy w całym LiveGood. Na przykład Jeffrey Aman z U S A ma osiemset cztery osoby zarejestrowane osobiście. Daniel Pilon z Kanady ma siedemset sześćdziesiąt dwie osoby osobiste. Emmanuel Cacao Mandial One Team to jest osoba, która ma pięćset osiemdziesiąt siedem osób osobistych. Zwróćcie uwagę proszę, że LiveGood funkcjonuje jako firma, tak naprawdę odpaliła z launchem dwudziestego, przepraszam, dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego drugiego w grudniu, ale trzynastego dokładnie grudnia. Czyli tak naprawdę dzisiaj, kiedy mamy początek sierpnia, kiedy ja nagrywam to wideo, to jest efekt tego, że jest to po siedmiu miesiącach od startu firmy LiveGood. I tutaj mamy Erika Johnsona dalej z U S A, czwarte miejsce, które, które ma trzysta czterdzieści dwie osoby osobiste zarejestrowane i tak dalej, i tak dalej. Jak widać, tych top dziesięć to macie tutaj jako przykład po to, ażeby zobaczyć pewne konkretne pieniądze, które oni będą zarabiali i już zarobili i jaka ich czeka przyszłość dzięki temu, co zrobili. Oczywiście mówimy o takich bardzo skrajnych, topowych, e, rekruterach, ale myślę, że, e, rekrutować ludzi za pięćdziesiąt dolarów, e, startu aktywacji, w tym czterdzieści dolarów, e, raz na całe życie, to jest naprawdę nie problem dla każdego mieć dużą rekrutację. I teraz po pierwsze, tu macie dwie, dwa bonusy wyszczególnione na tym wideo. Po pierwsze macie tutaj przy Jeffreyu Armanie, Amanie pokażę, że ta osoba już miała zapłacony tak zwany start bonus, czyli bonus startowy z y, tych sześciu łącznie miesięcy, kiedy ona to zrobiła, bo ta osiemset cztery osoby zarejestrowała w ciągu sześciu miesięcy od startu, zarobiła dwadzieścia tysięcy dolarów, y, dwadzieścia tysięcy dokładnie, y, koma sto dolarów amerykańskich, dlatego że za każdą osobę firma LiveGood zapłaciła, y, właśnie Jeffreyowi dwadzieścia pięć dolarów amerykańskich. Ale to nie wszystko. Wystarczy obliczyć sobie minimalną prowizję matching bonus i matrycowej prowizji tak zwanej, którą mają, będą miały te osoby progresywnie wzrastającą w ciągu następnego roku, czy półtora, czy dwóch. I więc, jak wiemy, co miesiąc jest rozliczana prowizja matrycowa od osób, które są nawet nieaktywne. I osoby bez rangi zarabiają, czyli takie, które nie zrekrutowały ani jednej osoby, nie zrobiły nawet kwalifikacji pierwszej brąza, rangi na brąz, A to wystarczy mieć tylko dwie osoby osobiste, żeby być brązem. Ale nawet tutaj jest pokazane jako przykład, że jego osoby nie zrobiły żadnego brąza, tylko to są osoby bezrankingowe. Czyli to, to jest policzone, że pan Jeffrey Aman zarobi z każdego z nich, tak jak tyle, ile mówi plan kompensacyjny firmy LiveGood na stronie po bezpłatnej rejestracji uzyskasz tam wejście do planu kompensacyjnego bez problemu. Zobaczysz, że każda, każdy z nas, kto zarejestruje osobiste osoby, zarabia pięćdziesiąt procent czystego zysku z prowizji matrycowej każdej osoby, którą zarekrutowałeś do LiveGood. To znaczy, że minimum nawet osoba bez rangi, twoja osobista, zarabiać będzie dwa tysiące czterdzieści siedem dolarów amerykańskich, to jest to, co gwarantuje firma LiveGood. A ty z tej osoby, tak jak tutaj Jeffrey, zarobi z każdego z nich, czyli z ośmiuset czterech osób po tysiącu dolarów z każdego z nich. Czyli dosłownie oprócz jej prowizji matrycowej, która jest swoją drogą, w zależności od jego rangi, jaką on uzyska, e, wiadomo, że to jest raz, ale dwa, jeszcze jest dodatkowy matching bonus, czyli bonus dopasowany właśnie pięćdziesiąt procent zysków od osób osobistych. Jak on ma te osiemset cztery osoby osobiste, to jego zysk to jest czterysta, czterysta dwa tysiące dolarów amerykańskich, bazując tylko na tej prowizji, że osobis-, z osobistych zarabia pięćdziesiąt procent od każdej z tych ośmiuset czterech osób po tysiącu dolarów. Jak Wam to pasuje? Jak Wam się to podoba? To jest tylko jeden z przykładów. Druga osoba, dziewiętnaście tysięcy dolarów, y, zero pięćdziesiąt, pięćdziesiąt z tych osobistych osób zarobi, zarobiła już w ciągu sześciu miesięcy, a w perspektywie zarobi miesięcznie, tylko i wyłącznie biorąc pod uwagę pasywny prowizję matrycową, czyli prowizję numer dwa planu kompensacyjnego, jak i oczywiście matching bonus, czyli to samo co powyżej. Ta premia będzie jemu, ym, za rok czy półtora trzy-, wynosiła trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy miesięcznie dolarów amerykańskich, rzecz jasna. I tak trzecia, czwarta, piąta i tak dalej, i tak dalej. Co to są za pieniądze? To są ogromne pieniądze, tylko warto rekrutować jak najwięcej ludzi do LiveGood, osobistych swoich członków, partnerów, po to, ażeby i oni byli czy to na pasywnym dochodzie, czy to budowali aktywnie swoją grupę i matrycę i pasywny dochód również z grupy. To tak czy inaczej, e, słuchajcie, to są ogromne pieniądze. Jak widać po tym pierwszej trójce, nawet trójka, czyli Emanuel Kauko, y, on, słuchajcie, ma, już zarobił czternaście tysięcy dolarów, czter-, sześćset siedemdziesiąt pięć z pięć, z pie-, z pięciuset osiemdziesięciu siedmiu osób osobistych, a z prowizji, która go czeka matching bonusa, to jest, e, dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset dolarów miesięcznie. Czyli słuchajcie, po prostu to jest dla Was tylko jako przykład jednej i tylko jednej i drugiej prowizji, to są tylko dwie prowizje i to jest daleko nie wszystko z sześciu prowizji, które są, w sumie nawet jest siedem w tej chwili, bo do Crown Diamond jest siedem prowizji. Także rejestrujcie się jak najszybciej, za, za, Oczywiście zajmijcie pozycję w Powerline, to jest najważniejsze, jak najszybciej, bezpłatnie. Sprawdźcie sobie Powerline, ile jest po Waszej rejestracji bezpłatnej ludzi już w Waszej Powerline, ile jest opłaconych już w, was, w Waszej Powerline po Was i ile osób możecie również y, spodziewać się, że wejdą w Twoją matrycę, to tego nikt nie wie, ale na pewno już w pierwszy piątek po Twojej aktywacji konta, czyli opłacie Twojego konta LiveGood, możesz się spodziewać ludzi już w piątek, bo co piątek są właśnie ludzie z Powerline opłaceni, trafiają, oni są przyporządkowani do matrycy. Więc jak najszybciej stań w drzewku matrycowym, jak najszybciej uzyskaj pozycję nie tylko w Powerline, ale w drzewku matrycowym przez aktywację konta. To jest tylko pięćdziesiąt dolarów amerykańskich i budujesz sobie finansową wolność i stajesz się milionerem. Milionerem złotówkowym i dolarowym.